I could be who you want, cause I know that I need to be happy too. And then things turn to dust when I bluff just to mess up and tell.
Hejka, witajcie! Kolejny dzień nad morzem. Zobaczcie, co mi się z włosami stało! Bo jak ja wchodzę do morza, to oczywiście cała tam wchodzę, co nie? I jak fale przychodzą, to jestem cała mokra i później wracam do domu, wchodzę pod prysznic, myję włosy. Nienawidzę tego robić, ale wiecie, można z tego wykorzystać.
No mam, mam to samo co ja, ja też nie lubię myć włosów.
Tak?
No. Nie lubię w ogóle myć, suszyć, prostować.
Jest. Ale później jak na przykład idę włosy myć i wychodzę, to mam na przykład takiego kucyka z tyłu, co nie? Ale później gdzieś wychodzimy, więc nie mam czasu je wysuszyć, nie mam czasu je wyprostować i wyglądają tak. Więc jak ktoś do mnie podejdzie i zrobi ze mną zdjęcie, a nie na przykład wrzucicie, to ja nie wiem, co ja zrobię. Patrzcie, jak ja wyglądam.
Ze wstydu się spali.
My już wychodzimy, wszystko jest spakowane. To jest mój telefon, bo oglądam filmik. O, Essence sobie biorę, bo ostatnio w ogóle go nie prowadzę. Zapomniałam, no nie zapomniałam, nie chciało mi się. Mamy jedzenie, to, to, to i możemy iść. Zanim pójdziemy, chciałam wam jeszcze pokazać. O, pójdę tutaj, tutaj jest więcej miejsca. Uroczy plecak, który wujek mi kupił w Primarku. Zadzwonił do mnie i powiedział: Wera, Wera. A powiedziałam, co? A wujek mi pokazał i zapytał się, czy chcesz. No to oczywiście powiedziałam, że chcę, no bo patrzcie, jaki on jest piękny. I tutaj mamy jeszcze żel antybakteryjny. Dzień dobry. Nadusia.
Co się stało? Wiatr wieje, tak? Co się stało? Kusiu, kusiu, co się stało?
My już wróciliśmy do domu i znowu mam czerwoną twarz, ale to dlatego ja się myję w bardzo ciepłej wodzie. No, nie ciepłej, jest gorąco. <laughs> I muszę wam powiedzieć, ja się bardzo szybko opalam. O, i to jest mój outfit. <laughs> Się bardzo szybko opalam i właśnie mama mi zazdrości, bo jak ona się opala, to ona jest czerwona i ma całe plecy spalone i... <laughs> I ja teraz chcę sobie ubrać biżuterię i wychodzimy. Jeszcze sobie pewnie eyeliner zrobię. Miałam zrobić taki bardziej smoky eye z eyeshadow, ale zdecydowałam, że... O, tutaj ciocia Aga wchodzi. Cześć, ciocia! Ale zdecydowałam, że mi się nie chce, bo nie... To mi czasem nie wychodzi, to by za długo mi zeszło. Więc zdecydowałam na mój normalny eyeliner. I ostatnio na TikToku laska mi napisała X D D D, ten eyeliner to żart. I ja najpierw tak myślałam, okej, może jej się po prostu nie podoba, okej. Cześć.
A wiecie, co mi zrobiła Nadia? Jak się rozpakowywałam?
Co?
To zabrała mi biustonosz z torby, ja nie zauważyłam i wrzuciła go do Wika.
A, to, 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 to ja słyszałam.
Ha, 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 ha. Ja się kąpać.
I dobra, pa, <laughs> miłego kąpania. I wszyscy tej lasy pisali, że okej, inni mogą na przykład myśleć, że to jest ładne, jej się to podoba. Ja jej też powiedziałam, że mnie to nie obchodzi, że jej się nie podoba, mi się podoba. Bo to jest dolly makeup i robię tak, żeby moje oczy były, wiecie, bardziej jakby otwarte, większe. I inni jej piszą X D D D, patrz na swój eyeliner. I ja myślę, ona ma brzydki? Wchodzę na jej konto i jak wy robicie tak eyeliner, to wiecie, możecie tak robić, ale ja po prostu o tej lasce, no bo ona... Ja wam pokażę, tak to wyglądało. Poczekajcie, zaraz wam nagram. Jej eyeliner. On wyglądał tak, dosłownie tak. No może nie tak, troszeczkę ładniej, ale Jezus Maria, rykłam, jak to zobaczyłam. No bo, przepraszam, jak to teraz oglądasz, ale po prostu nie śmiej się z innych ludzi. No bo na przykład ja robię już eyeliner ponad rok. Rok i cztery miesiące. Nie, pięć. I ja się dalej uczę. Ja próbuję mój styl znaleźć. Cały czas tam coś zmieniam, inaczej robię, ale jak tobie się nie podoba, to nie musisz mi pisać o tym. No, wiem, że mój eyeliner może się ludziom nie podobać, bo są tacy, którzy bardziej naturalny lubią. No, to, to naprawdę nie jest naturalne. Sorry. <laughs> I wiecie co? Nie mówcie mi, że jestem wredna, bo ja będę się z niej śmiała, bo ona się ze mnie śmieje. No normalnie musicie wybrać to albo to. Przybliżę wam się, o. To nawet, to nawet nie miało jakiejś ładnej krechy, to było po prostu takie... Sorry, laska, ale... I jeszcze wpadłam na taki pomysł, że może zrobię wam tutorial, jak ja robię właśnie moje kreski, bo czasem ludzie na TikToku mnie się pytają: Wera, jak ty robisz swoje kreski? To nie jest naprawdę skomplikowane, ja to mam od takiej pani na TikToku, Chimp Gal, e, tak się nazywa, jej nick na TikToku to jest Chimp Gal.
I zawsze patrzyłam na jej eyeliner i tak myślałam, ale to jest ładne. Ale dalej robiłam taki normalny. Później w jeden dzień pomyślałam, spróbuję jej eyeliner, bo to jest bardzo ładne. To chyba było ile? Cztery miesiące temu. I od teraz zawsze tak właśnie sobie maluję kresy, bo mi się to bardzo spodobało. Um, no może nie tak samo jak ona, bo jeszcze tutorialu ona nie wrzuciła, ale spróbowałam jakoś to tak samo zrobić jak ona miała i mi jakoś wychodzi. Ja myślę, że to jest bardzo ładne. Tada! Jestem bardzo szczęśliwa i troszeczkę zmęczona, zdenerwowana, ale zrobiłam. Może nie jest perfekcyjnie, ale dobra, będę tak chodziła. O. Nie uwierzycie, co ja znalazłam. Chodzimy tutaj, bo poszliśmy na skróty. Ja znalazłam bubble tea w Polsce! W takiej budce i mam nadzieję, że będzie dobre. Ja sobie zamówiłam mleko z syropem kiwi. To jest takie inne, o. I bubble tea jest truskawkowe. Wbijesz mi ten, to spróbuję.
Tak. Już.
Wygląda bardzo dobrze.
Wbijamy. To fajna rurka duża.
No. I?
Proszę. Jakie masz to bubble tea?
Chyba um, mleko z syropem wiśniowym i bubble tea truskawkowe.
I okaże się, że ja wszystko będę pamiętała. Bingo! Brawo, pomachałabym cię, ale ja mam tylko jedną rękę wolną, druga jest zajęta. A musiałyśmy przegrać, przerwać nagrywanie, bo Weronika spotkała swoją widzkę Natalkę, którą pozdrawiamy z Władysławowa. Ona jest na wakacjach, my też. A dużo osób do ciebie się podchodzi, dużo osób spotkałaś na plaży. To to jest na plaży jest o tyle fajniej, że jak Weronika jest w wodzie, no to siedzi sobie właśnie z dziewczynkami, które ją oglądają, spędzają razem czas. A tak jak jesteśmy gdzieś na mieście, to wiadomo, to jest tylko zdjęcie, chwila rozmowy i my się kierujemy dalej w drogę. Teraz idziemy coś zjeść.
Ja dzisiaj dwie Natalie spotkałam.
Dwie Natalie, zobacz jak się złożyło.
Ta pierwsza miała taką ładną siostrę, ona takie ładne włosy miała jej.
A tak, tak, w czarnym stroju kąpielowym.
No.
Mhm, też widziałam, jak przyszła do ciebie zrobić sobie zdjęcie.
My jesteśmy właśnie w restauracji Akuku. Tak? Akuku? I e, ciocia jaka to nazywa? Kukuryku, no bo kuku kukuryku. I ja oczywiście zamówiłam sobie fil, e, kurczaka, no bo <laughs> co ja innego zjem? Jest tutaj mizeria i mam jeszcze frytki i sos pomidorowy. Ja naprawdę sosu pomidorowego nie lubię, więc chyba nie będę jadła. A ciocia Aga ma... Nie chciałam wam powiedzieć, co ciocia Aga ma. Chciałam wam tylko pokazać sałatkę, którą ma. I ona jest... Z czego jest twoja sałatka?
Sałata zielona, pomidorki, yy, ogórek i sos winegret.
Jest przepyszna, bo przed chwilą jadłam, więc polecam restaurację Akuku.